3, 2, 1. Witajcie kochani, cześć, dzień dobry. Zapraszam Was dzisiaj na openbox, na otwieranie paczki z Aliexpress, tej oto tutaj leżącej. Co to będzie na wstępie? Słuchajcie, postanowiłam, że nagram taki filmik bardziej dla dzieci, ale myślę, że również dla dorosłych, ponieważ wiadomo, dzieci musi ktoś zaopatrzyć w coś, co zamawiamy na internecie. Kupiłam na Aliexpress zestaw zabaweczek, słuchajcie, takich zabawek Paw Patrol, czyli Psi Patrol, pieski z pojazdami, takie niewielkie pojazdy, ponieważ moja córka ma część tych pojazdów, część już by chciała mieć, ona zresztą wszystko teraz chce mieć, więc pomyślałam, że jak była ta wyprzedaż na Aliexpress w listopadzie, to jej coś takiego zamówiłam. Jeżeli czegoś nie będzie chciała, to po prostu podarujemy komuś innemu, nieważne, do rzeczy. Pomyślałam, że Wam pokażę coś takiego, ponieważ teraz, słuchajcie, Psi Patrol to jest po prostu wow, wow i łe. Wszędzie po prostu, wszędzie, wszędzie. Na produktach spożywczych, na ubraniach, na zabawki, no wszystko, wszystko możemy znaleźć z Psim Patrolem. Dzieci kochają pieski, także myślę, że to jest coś na czasie. I chciałam Wam pokazać, jak to przychodzi, ile kosztuje, czas dostawy. Opowiem Wam generalnie o tym chwileczkę. Mam nadzieję, że kogoś to zainteresuje. Także tak, ja już sobie tutaj częściowo to otworzyłam. Taka paczka w tej typowej chińskiej kopercie foliowej, którą odsunę i świetnie, słuchajcie, zapakowane. Bardzo lubię. Ostatnio parę razy coś tam zamawiałam, sorki, nie mogę się wysłowić, rzeczy z Aliexpress i przychodzą coraz częściej w takich właśnie napompowanych, powietrznych opakowaniach, co jest świetne, uważam, bo się nic nie uszkodzi, wszystko ma mięciutko, wszystko się trzyma, nic się nie rozwala tam w środku, także to jest tak hermetycznie, można powiedzieć, powietrznie zapakowane. I tutaj będzie trochę szeleszczenia, za co przepraszam, ale chciałam Wam pokazać. Tu jest wszystko zaklejone ładnie, pięknie, tu odklejam i otwieramy taką właśnie kopertę. Tu mamy wszystkie te pojazdy zapakowane, które muszę jakoś wyciągnąć, słuchajcie. Uwaga, będzie ciężko. Słuchajcie, to naprawdę się mocno trzyma. No i tak, mamy coś takiego, opakowanie, 9 pojazdów z tymi bohaterami, z pieskami. Jest też ten chłopiec, tutaj chłopiec Ryder, który nie zawsze jest w tych zestawach, bo najczęściej są te pieski, ale jak otworzę, to Wam jeszcze o tym opowiem. Otwieramy dalej. Mamy zwykłą taką torebkę, która szeleści okrutnie, ja to po prostu wysypię. O, i mamy takie małe pojazdy, które są znowuż pozapakowywane w torebeczki, słuchajcie. Może nie będę wszystkich otwierać, albo w sumie tu jest 9 sztuk i są te wszystkie główni bohaterzy, o tak. Jest Sky, jest Chase, plus dodatkowo mamy jeszcze Everest, czyli tego pieska, który rzadziej się zdarza w zestawach, i tego, nie wiem jak on się nazywa, kosmopieska. To jest wszystko pięknie zapakowane w takie pojedyncze woreczki. Mamy tą figurkę, którą trzeba sobie tam pewnie włożyć w to autko, w ten pojazd, bo ona jest trochę oddzielnie. I tutaj mamy tego chłopca Rydera z tym kładem. On też jest oddzielnie, więc pewnie można go zdejmować, co jest fajne, bo dzieci lubią coś takiego. No słuchajcie, plastikowe, malutkie takie, o widzicie, jak moja dłoń, mniejsze pojazdy. No przedstawiają bardzo ładne te pieski, w sumie to się prezentuje całkiem ciekawie, ładnie przez torebkę. Otworzymy może parę, wszystkich może nie będę otwierać, bo po prostu to by za długo trwało. Otworzymy tego o chłopca Rydera, bo na nim zależało mojej córce najbardziej. Powiem Wam, ile to kosztowało, tylko może jak przestanę szeleścić. No i mamy takie coś, zabaweczka, plastik, fantastic, ale wiecie, za tę cenę, ponieważ to za te 9 pojazdów z tymi bohaterami kosztowało, słuchajcie, 11,90 euro parę, czyli powiedzmy 12 euro w zaokrągleniu. Nie wiem, czy to była jakaś promocja, czy to była normalna cena, chyba ciut tam taniej było. No i słuchajcie, zmontowałam go tak na szybko. To jest taki mały właśnie pojazd, ten nie, w sumie nie jest taki mały, słuchajcie, no taki o, dość spory. Normalnie w Rossmannie taka jedna zabaweczka kosztuje około 7 euro, wydaje mi się, coś w tym stylu. Także ceny są dość wysokie, no bo wiecie, to co modne to musi kosztować, oczywiście, a jak dziecko chce, no to jakby było inaczej. U nas jest, słuchajcie, bardzo pochmurnie dzisiaj, dlatego wydaje mi się, że też ta ostrość jest taka słaba, bo i światło kiepskie, za co przepraszam, ale mam nadzieję, że coś tam zobaczycie. Dobra, no i 12 euro, słuchajcie, za 9 takich pojazdów. Wydaje mi się, że atrakcyjna cena to wychodzi około 50 zł. Przesyłka była darmowa. I słuchajcie, czas dostawy. Na AliExpress byłam mega zaskoczona. Zamówiłam to dokładnie 12 listopada, a przyszło to, słuchajcie, 26 lub 27 listopada, jakoś tak, pod koniec tygodnia, czyli równiutko praktycznie 2 tygodnie od daty zamówienia i zapłacenia. Także myślę, że dla dzieciaków na Mikołaja pod choinkę może ktoś jeszcze zdąży. Z tego, co czytałam opinię, to do Polski również bardzo szybko to przychodzą te zabaweczki. Także jeżeli będzie link na AliExpress aktywny albo po prostu coś podobnego znajdę, to chętnie Wam na dole w opisie wstawię. Nie wiem, słuchajcie, to nie jest żadna reklama, nie mam żadnej współpracy. Ja to pokazuję tak po prostu, bo wiem, że czasami ja też szukam filmów, żeby zobaczyć, jak jakieś rzeczy wyglądają na przykład, bo nie zawsze są opinie, nie zawsze są zdjęcia, a jednak jak się zamawia i płaci coś tam, no to człowiek chce wiedzieć, co kupuje, a na aukcji zdjęcia zawsze są atrakcyjne i ładne. Słuchajcie, ja to podaruję mojej córce na Mikołaja, bo taki był zamysł. Jak na razie nie wiemy, czy będzie euforia, czy nie, ale wydaje mi się, że tak, ponieważ wszystkie pojazdy w jednej kupie, plus dodatkowo ta Everest i ten inny piesek. No słuchajcie, nie będę już tralować, może otworzę jeszcze jakieś inne te pieski. Nie wiem, może tą Sky otworzymy.
Tę z samolocikiem. Gdzie to jest? Kurczę, wiecie, bardzo ładnie to jest zapakowane. Można to zarówno w komplecie dać komuś na przykład na prezent, albo po prostu pojedynczo gdzieś tam do jakiegoś prezentu dołożyć taki mniejszy prezencik, mniejszą zabawkę. Czemu nie? Dzieci na pewno się ucieszą. Mam nadzieję, że przez te szelesty nie będzie mnie słychać. No i słuchajcie, no i mamy Sky, mamy samolocik, kółeczka, kręcą się. A, zapomniałam powiedzieć, słuchajcie, chyba najważniejsze. Te pojazdy mają ten taki napęd chyba. O tak, do tyłu? O właśnie, nie wiem jak to się nazywa. Taki napęd, wiecie, do tyłu się go pociąga, to autko, ten pojazd i one sobie właśnie bzium, odjeżdżają. No super, nie wiem czy ten Ryder też tak ma, czy nie. To jest tu śliski i nie wiem czy... Nie. Ten akurat nie ma tego napędu, ale myślę, że to nie ma znaczenia. Wygląda całkiem spoko. Jest to lekki plastik, ale wygląda ładnie. Kolory ma całkiem spoko. Wszystko ma na miejscu. Wiecie co, za 5 dych za te wszystkie pojazdy myślę, że super cena. I przede wszystkim to, że no, wiecie, tanio i szybko. O, szybko to doszło, bo nie mogę się wysłowić. Dobra, kochani, może nie będę tu szeleścić i Wam tego wszystkiego pokazywać. Mam nadzieję, że Was zainteresowałam, albo w sumie nie, wróć. Pokażę Wam, co to za openbox, kiedy pokazałam dwie rzeczy z 9. Durna kicha ja. Aha, ta Sky była już w tym samolociku, a tu Wam pokażę na przykład tego czerwonego pieska Marshalla i on już jest tutaj oddzielnie i jego trzeba sobie już tutaj zamontować. Aha, jest taki właśnie dzyndzelek, tutaj tak. O, pokazane gdzie. A, to nawet w sumie spoko, bo mogą dzieci sobie je wyjmować, a dzieci lubią. I ten też ma ten napęd. Aha, czyli w sumie chyba wszystkie te pojazdy mają napęd, oprócz tego chłopca na tym kładzie. Dobra, otwórzmy Everest teraz. Everest, słuchajcie, rzadko się zdarza, tak jak już wspomniałam chyba na początku, bo ona jednak jest rzadziej. Kurczę, przepraszam, wyszłam z kadru, ale wiecie, zajęłam się tu montażem. Ta Everest ma ten napęd, czy nie? Przesuńcie się, pieski. Inne. Tak, też jedzie. To trzeba tam mocno naciągnąć, tylko wiecie, na stole jest gładko, ślisko. Tu mamy tego żółtego pieska, którego też otwieram i on się nazywa Rubble, czy jakoś tak. Piesek będzie mocno, mocno szeleścić, za co przepraszam jeszcze raz. On ma tę swoją właśnie budowlany pojazd, koparkę. No i tak, on również ma napęd. Mamy jeszcze Zumę. Jeszcze na koniec Wam wszystkie po kolei, jak rozpakuję, pokażę. Jest Zuma, słuchajcie. Taka oto. O, ma ten swój wodny pojazd. Również z napędem. Tutaj mamy tego chyba kosmopieska. Nie do końca wszystko wiem, ale otwieram go szybciutko. Chcę się trochę pośpieszyć. O, i tak on wygląda.
Również z tym napędem. No myślę, że fajnie wyglądają te rzeczy. Wiecie co, za tą cenę spoko. I wszystkie razem. Dziecko nie wymyśla, nie kombinuje, że tego mi brakuje, tego jeszcze mama nie mam, tego bym chciała. Wszystkie razem, ten jakoś ciężko wchodzi, ale źle go wkładam, czy co? Jakoś ciężej wchodzi, ale to... Dobra, włożę go tak, niech na razie będzie. Ten ma również napęd, Rocky ze swoją śmieciarą. No i jeden z ulubieńców, czyli Chase. Niebieski piesek policjant, słuchajcie. Za chwilkę Wam pokażę po kolei jeszcze wszystkie te pieski. No i tyle, słuchajcie. Linki zamieszczę na dole, jakby ktoś chciał. Jak mówiłam, tak wygląda. Będę pokazywać tak i tak. Mamy Chase również z napędem, on tu już nam jeździ. Ok, mamy go w kadrze. Tu jest ten Rocky. To się troszkę, o, to się rusza, super. O, jak ruchome to już fajne. Wydaje mi się, że ładnie to wygląda. Te pieski przypominają te pieski z bajeczki. Tu jest ten chłopiec, którego też można zdjąć z tego kłada. Także w porządku. Tutaj mamy Everest ze swoim śnieżnym pojazdem. Także też to całkiem spoko wygląda. Kolejny mamy czerwony, strażak Marshall z napędem. Potem damy Rubble, nasz robotnik, silny piesek. Ma taką sympatyczną twarzyczkę. <laughs> Tutaj mamy Sky, ulubieniec chyba dziewczynek, aczkolwiek niekoniecznie. Tutaj jest ten pieseczek, kosmopiesek. Mam nadzieję, że będzie dobrze to w miarę widać. I ostatni Zuma. No i mamy, słuchajcie, 9 pojazdów, 9 piesków za 12 euro. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Zapraszam do moich innych filmów, zapraszam do komentarzy, zapraszam do lajkowania i słuchajcie, mam nadzieję, że kogoś zainteresowałam tym filmem. Jeszcze Wam tak może pokażę z góry, może troszkę z boku, tutaj mój laptop stoi. I tyle, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo. Pa, pa!